Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dzisiejszy przepis: udka pieczone z ziemniakami i cebulką. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Na początek zajmiemy się marynatą. Ja tutaj mam 4 udka pokrojone na dwie części, już je sobie umyłam i teraz je zamarynuję. Do marynaty użyję 3 łyżek majonezu, u mnie domowy, link znajdziecie w opisie filmu, 1 łyżkę ketchupu pikantnego, 2 łyżeczki czosnku granulowanego, 2 łyżeczki papryki słodkiej, 1 łyżeczkę soli oraz pół łyżeczki papryki ostrej i w moździerzu mam już utarty pieprz, pół łyżeczki pieprzu. Udka na chwilę odłożę na bok, zajmę się marynatą. Do miski z majonezem przekładamy wszystkie składniki i mieszamy. A więc przekładamy ketchup, wsypujemy czosnek granulowany, paprykę słodką, paprykę ostrą oraz sól i pieprz. I wszystko razem wymieszajmy, aby powstała marynata. Powstałą marynatą natrzyjmy udka. Ja je przełożę do większej miski, bo w tej mi się nie zmieszczą. Gdy już zamarynowaliśmy udka, nakrywamy miskę folią spożywczą i wkładamy do lodówki na minimum 2 godziny. Najlepiej zostawić jest udka w tej marynacie na całą noc. Gdy udka nam się już zamarynowały, możemy zająć się innymi składnikami. Potrzebujemy 5-6 większych ziemniaków, cebulę, u mnie kilka małych, muszę je wykorzystać, bo takie malutkie mi zostały z ogródka, pół łyżeczki soli i 1/4 łyżeczka pieprzu, 1 łyżeczka ziół prowansalskich oraz 1 łyżka oleju. Na początek zajmijmy się ziemniakami. Ziemniaki kroimy w słupki.
Takie a la frytki. Przekładamy ziemniaki do dużej miski. I teraz zajmuję się cebulą. Cebulę należy pokroić w talarki. Jeśli mamy taką małą jak ja, to w ćwiartki. I cebulę również przekładamy do ziemniaków. Całość zalewamy łyżką oleju. Mieszamy zioła prowansalskie z solą i pieprzem i wsypujemy. I teraz należy wymieszać. Gdy już wymieszaliśmy ziemniaki i udka się zamarynowały, należy je wyłożyć na blachę. Ja będę je piekła na blasze od piekarnika. Na blachę wykładam ziemniaki razem z cebulą. W międzyczasie nastawiłam sobie już piekarnik, aby się nagrzał do temperatury 180 stopni, grzałka góra-dół, bez termobiegu. I na to wykładamy nasze udka. I tak przygotowane mięso wstawiamy do nagrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni. Grzałką góra-dół, bez termoobiegu na 1 godzinę. Po godzinie sprawdźmy, czy udka się upiekły. Jeśli mięso jeszcze nie odchodzi od kości, należy je jeszcze zostawić na jakieś 10 minut. Czas pieczenia oczywiście jest zależny od piekarnika. Po godzinie czasu mięso już jest upieczone. A tak prezentują się już wyłożone udka. Dzisiaj u mnie na obiad z surówką z czerwonej kapusty. Link do surówki znajdziecie w opisie filmu. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję!